Marvis Mobile Homes. Całoroczne domki letniskowe. U nas luksus jest standardem. Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Nie, no tor był taki, jaki był, no, dobrze przygotowany, widać było, że troszkę nawierzchni było dosypane chyba przed, krótko przed tym meczem, ale jakby to nie zmieniło tego naszego nastawienia, tak? Wiedzieliśmy, że będzie ciężko. Eee, myślę, że trochę przedwczesny finał, bo jesteśmy jakby w całym składzie. Ostrów i my i jechaliśmy naprawdę taki mały przedwczesny finał, no ale wiadomo, jeszcze jest jeden mecz u nas, więc przygotowujemy się cały czas tak samo.
Kontrowersje były z pana udziałem. Trzynasty wyścig, pierwsza próba. Pan wjeżdża w Berntsona, zahacza o niego, on się za szeroko wynosi. Jak to właściwie było z pańskiego punktu widzenia?
Znaczy go pociągnęło, tak, i, i ściął mi przednie koło, więc mm, myślę, że to nie było kontrowersji. A to z drugą sprawą, no nie miałem jakby na czym jechać, bo nie było, ko- nie było szprych w kole, no ale zdarzają się i takie akcje, no to więc całe szczęście jakby nie zaważyło to na, na, na wygranej naszej.
No właśnie. Okej, ale zgadza się pan z tą decyzją o wyrzuceniu pana z biegu?
No nie miałem szprych, tak, więc mogę się nie zgodzić, no ale co to zmieni?
Okej, pięć punktów macie przewagi, to chyba temat załatwiony.
Nie no, jedźmy, jedźmy swoje, jedźmy swoje, jedź, jesteśmy u siebie, jesteśmy mocni, ale, ale mówię, trzeba cały czas być czujnym, tak? Widzimy to po sobie, widzimy to po dzisiejszym meczu. E, widzimy jakby po opinii publicznej, no, że jakby nie, że ktoś czeka na naszą przegraną, ale, ale, ale niektórym to ciężko jakby przychodzi, że, że, że Falubaz jest cały czas niepokonany. Dzisiaj to jakby cały czas udowodniliśmy, więc cieszymy się.
Czas playoffów. Enea Falubaz Zielona Góra pewnie wygrał ćwierćfinał pierwszej ligi żużlowej. Teraz przed naszą drużyną kolejne ciężkie zadanie. Półfinał z Arged Malesą Ostrów Wielkopolski. W niedzielę siedemnastego września mecz przy W sześćdziesiąt dziewięć, po którym dowiemy się, kto awansuje do wielkiego finału. Widzimy się na meczu w niedzielę siedemnastego września. Pierwszy bieg o godzinie czternastej. Bilety w sprzedaży w serwisie bilety na falubaz kropka p l.